Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie ponownie w demku FIFA czternaście World Cup. Um, oczywiście na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. E, Rozpoczynamy sobie kolejny mecz, mam nadzieję, że jeśli oglądaliście poprzedni materiał, to nie byliście zniesmaczeni tym, że trochę ponarzekałem na tą <laughs> grę. Um, ale tak jakoś po prostu... Po prostu mówiłem prawdę, o i tyle. To, to co sądzę o tej grze. E, mam nadzieję, że nie macie mi to, te, te, tego za złe. E, zobaczmy teraz, zagrajmy sobie jakąś drużyną. Może zagrajmy sobie jakąś lepszą, po prostu weźmy sobie tą Brazylię. E, zagrajmy przeciwko Anglii, tak jak należy. Pokażę wam lepsze drużyny, a nie jakieś tam ogórków. E, no i e, wybierzmy sobie ten drugi stadion, bo wam obiecałem, że na nim zagramy. E, Arena Amazonia. No i play match. Nie będziemy tutaj kombinować. Oczywiście wszystkie kasenki teraz przewinę, bo nie ma sensu, żeby wam to pokazywać. Już wiecie, jak to wygląda. Tylko ten wstęp niech się pojawi, bo musi się oczywiście jeszcze nam gra załadować. No jeszcze skill gamesy, czyli standardzik. O kurczę, co tu się stało w ogóle? No to trzeba trochę potrenować, żeby to ogarnąć. Zobaczcie, jakie lagi, jak to się ładuje. Jeszcze i se strzelę, i se strzelę. Ale gol, dobra, jedziemy. Przewijamy, przewijamy i gramy.
A real sense of occasion here. Anticipation, apprehension.
Tak jak mówiłem, postaram się wam pokazać karne.
Brazil take to the field for the first time. Is this a team that can win on home soil?
Mam nadzieję, że nie zapomnę o tym.
I'd love to see this team go all the way.
O, ale piłka.
I really would, Clive. You can imagine what sort of reaction, reception they're going to get from their supporters.
Teraz... Aj, kurczę. Ale błąd! Cholera, i mu się udało to podać.
It's just a joy to watch this team perform.
Szkoda, że nie można zmienić sobie pory dnia.
Man in the middle is Lucas Patrick.
Bo wam pokazał, jak się prezentuje na przykład oświetlenie, albo w nocy, czy coś takiego.
Now Wayne Rooney.
Może by to lepiej wyglądało.
Some defenders have an instinct for danger. He's one.
Jakoś ciekawiej, bardziej klimatycznie.
Oscar. They can break here if they move it quickly.
Dawaj to. I Hulk!
Yes.
Hulk! Aj, Hulk, kurczę.
He's a difficult man to get past with the ball.
No i gdzie on to podał? Hulk ponownie. Aj, wybicie plecami oczywiście.
To Rooney. Don't think he's become the finisher he is without practice either.
Bardzo celne.
No, he's right to score this guy.
Mam nadzieję, że kiedyś to zmienią, kurczę, takie wybicia, bo to jest...
Give him an opportunity and he'll hit the back of the net.
Można sobie kręgosłup złamać przy takich wybiciach.
They'll lose the ball there.
Ja nie wiem czemu.
This is a match that both teams believe they can win.
O kurczę.
Do you fancy the Brazilians?
Nie wiem, czemu tego nie zmienią.
I think Brazil go into every match expecting to win, Clive.
Żeby takie wybicia nie mogły mieć miejsca.
I'm not so sure today. They're up against a very useful side.
Bo jeszcze na boisku nie widziałem, żeby ktoś wybijał. Idąc w tą stronę i nagle wybijał w drugą stronę. To jest praktycznie niemożliwe, no, do wykonania. I jeszcze celnie wybijać to już w ogóle.
Neymar.
Już pomijając ten fakt. Okej.
Chance to save!
Pedro! Aj! Znaczy Pedro, co ja gadam, jaki Pedro?
Keeper came to the rescue there.
To był Fred oczywiście.
Brazil have won themselves a corner here.
Przepraszam za przejęzyczenie. To niektórzy mogliby być urażeni. No dobra.
Dani Alves. Jak oni stoją? Zobaczcie, dwóch gdzieś tam na długim słupku, jeden przy bramkarzu. What the fuck? Co to ma być? Cały środek wolny. Nie rozumiem tego ustawienia przy rzucie rożnym, no.
Just looking to get the ball clear. Luis Gustavo.
I Fred ponownie, ależ on tutaj dochodzi do sytuacji strzeleckich.
Not a shot. Happy to clear their lines.
Ale niestety, kurczę, nie potrafi zamienić ich na bramkę. Ale tutaj ciągle Brazylia atakuje.
Coming under pressure.
Trochę wycofajmy.
Thiago Silva returns it to him.
Marcelo. Aj, niecelnie. Ale już walczy o piłkę, proszę. Ach, sfaulował.
It's a foul, no doubt about that.
Cały Marcelo.
Could be a card too.
Dobra, spójrzmy.
Here's Daniel Sturridge.
Sturridge. Dawaj tą piłę. Dawaj.
Welbeck.
Wow. Co to było za podanie w ogóle?
Crowd didn't time the run.
Ale spalony oczywiście.
There's a flag offside.
Oczywiście, że spalony.
Uh, that run was far too blatant. He's just not going to get in like that.
Dobra, podajemy tutaj na krótko.
Thiago Silva.
No bierz tą piłę, no.
Marcelo.
Neymar. Dawaj. Ach, to cholera.
Here's Steven Gerrard.
Się podjarałem, że tam już chciałem okiwać cały zespół przeciwny.
Not easy to get through. Hounded into a mistake by the defender.
Uuu, ale mnie wyczekał tam.
Put under pressure. That's just a giveaway.
Dobra, pięknie.
What a waste of a throw.
Neymar, jedziesz, Neymar.
Someone's a
Ale piła! Ej, karny! No co to było?
Heart is hardly dropped.
Właśnie w Fifie nigdy nie ma karnego przy y, walce o piłkę w powietrzu.
Oscar.
Um, faule czasami jeszcze się zdarzą, ale też bardzo rzadko i właśnie y, takie sytuacje bardzo rzadko są odgwizdywane przez sędziego.
Ball aimed towards Sturridge.
Mam nadzieję, że też to kiedyś dodadzą.
Skipped away from the marker. What a chance!
Wow, kurczę, no.
Straight at the keeper.
O Boże, wybito.
Good interception, alive to the danger.
Dobra, jedziemy z kontrą. Szybko kontra, jedziemy, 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 panowie.
Neat football.
Tak jest, przerzut tam na drugą.
Neymar.
Tutaj wypuść. Ładnie, Fred, ciśniesz, ale kurczę, nie masz sprintu. Cholera, co za wybicie, dobra. Tam jeszcze kibiców pokazują, że niby trzy D są. Co jest? Ich piłka? What the fuck? Przecież to oni wybili.
This is Glenn Johnson.
Cholera, dawaj tam piłę.
Here's Steven Gerrard. Paulinho.
Tu się pokazuje Fred.
Look at this now.
Ale to zmieścił! Uuu, Fred! Masakra, jaka bramka. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję za przedstawienie. Ale mam bebechy. <laughs> Uuuu.
A goal will come at just the right time.
Czarnuch niezadowolony.
Never want to concede against Brazil, but to concede right on half time, that's gonna hurt.
Oczywiście nic, nic do czarnych nie mam, żeby ktoś tutaj nie był urażony.
Well, that one looked like it was headed just over, Clive, but it squeezed into the bar and it's in the back of the net.
Ale strzał. Mm-hmm. O Jezus, co tam się działo z jego ciałem. Dobra, zakończmy tę powtórkę i jedziemy dalej.
Underway once more.
Ale oczywiście pamiętajmy, o czego przypomnijcie mi, <laughs> że muszę wam pokazać karne, tak?
Scores one nil.
Bo chciałem wam zaprezentować tą nowość przy bramkarzach.
Now the uh, board with the uh, added minutes is about to go up. It's three.
No.
Three extra minutes.
No lepszą drużyną lepiej się gra, kurczę. Tak płynniej, przyjemniej.
Daniel Alves.
Ale tej Fred. O, ale słabo podał.
Oscar read that well. Smart interception.
Tak jest. Tam wychodzi Neymar.
Always looking for space, always
Neymar, ale wolej słupek.
Oh, missed by fractions.
Jesus Christ, ale słupek, kurczę, ale świetna akcja była naprawdę.
Half-time whistle has gone. Halfway through. one nil.
Idealnie go tam wypatrzyłem.
I'm sure they'll be sat there right now, Clive, very pleased with the effort they've just given in their opening forty-five minutes.
Jeszcze dobre podanie dałem, naprawdę mega. Okej.
It's always a nervy affair, the first game of the group stage, but they've coped with it very well.
Spójrzmy do innej sytuacji jakąś. A, tam jeden strzał jakiś dziwny. Okej. No zobaczcie, oni mieli tylko ten jeden strzał, ja miałem cztery, trzy na bramkę. Ale oni mieli dziewięćdziesiąt dwa procent celnych podań, nice. Praktycznie każde podanie było celne. Dobra, zrobili zmianę, ale to im nic nie da niestety.
There's some weary legs out there now. Bit of extra energy may just do the trick. Get them back into this game. That's the reason for the change. Referee's just checking everyone's ready and restarts this first group stage match.
Dawaj. No co to za odbijanki?
Well, make better use of the ball than that. Opportunity here.
Nie!
They're about to give the ball up. Keeper reached it.
Nie!
Ball still there.
Dobrze.
Important challenge needed to make it.
Dobrze. Dobrze. Kurde, jakaś mucha mi tu lata, cholera jasna, idź stąd. Jakaś muszka.
Here's Hulk.
Hulk!
He's the last man they want to allow a shot at their goal.
Hulk!
Very hungry for goals, this guy.
Credit the keeper. Made sure he held on to it.
Co to było? Nikt nie schodzi na krótki słupek, cholera, no.
Oscar. Not without options. That's brilliant.
Aj, aj. Oj, kurczę, było blisko. O nie, ucieka. Łap go. Dobrze. Jeszcze raz. Pięknie.
He's been robbed.
Podaj. I wyjazd.
Oscar.
Tak jest, Fred. Ciśnij. Drugi gol.
Possibilities here.
Aj, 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 aj.
Anticipated. He was in again there.
Yeah, look at his reaction, Clive.
Kurde.
He's already got one goal and he knows he could have had another.
No nie wierzę, ale blisko było, cholera. Spójrzmy jeszcze raz z tej kamery.
Concentrate, concentrate on the contact.
No naprawdę, tuż przy samym słupku było.
He's got ahead of himself there, Clive.
Gdzie wybije? Okej, na środek. Standardzik.
Fred.
Fred, kurde, to jest kloc jednak.
Here's Wayne Rooney.
Wow. Dobra, mam to, mam to, mam to.
Oscar.
In the direction of Neymar.
Neymar?
Oh, it was a great chance and he's wasted it.
Wow. Myślałem, że taki dobry strzał był, że bramkarz nawet nie ruszył, a on się nie ruszył dlatego, że był bardzo niecelny.
I just got a bit overexcited there, Clive. Just rushed it, snatched it. I'm afraid he's missed the target.
No, też tak się zdarza. Dobra, muszę kontrolować czas, żeby kurczę znowu nie zapomnieć o tym.
Now Oscar.
Jak się wkręcę w grę, to... Ale Fred tutaj zaczarował, cholera.
Defender just picked it up, no problem.
Dawaj to. Kurde. Ależ ten komputer jest wytrzymały. Znaczy wy, wytrwały.
This is Frank Lampard.
O, nie wytrzymały, tylko wytrwały.
Now what's on for him here?
Nie!
Oh! Ooh, the keeper was equal to it.
Wyjazd, dobrze.
England are forced to corner, still very much in this match.
Dobrze. Brawo. Uuu, Gerarda zmieniają.
The manager is going to gamble here. He feels he's got to change something if they're going to get anything out of this.
Jak oni stoją przy tym rożnym, kurde, ja nie wiem, u nich widzę tak samo jest.
Rooney, that's it.
Wow, no wyjazd!
The keeper keeping hold of the header.
No dobrze.
Could be a chance.
Przecież nie do końca dobrze, ale dobrze.
Penalty, is it? Yes. The referee.
No co to jest? Co to jest? No i co tu się stało? No dokładnie, no. No i no, zobaczcie, powtórki nie ma, nie? Tutaj proszę. <laughs>
He's got it.
Eee, ale sami widzieliście, właśnie takie coś można robić na bramce. Ja pierdzielę, ja muszę zobaczyć ten karny, nie? Co tam się tak naprawdę stało? No to jest niemożliwe. Czekajcie, ja, ja, ja muszę tą powtórkę zobaczyć, przy okazji zobaczycie, jak się tutaj yy, powtórki prezentują. Pokażcie mi ten faul. No i spójrzmy. Yy, to jest orbitalna, to wyłączmy. Hulk faulował, tak? Czyli to jest Hulk, czy tam Hulk, nie wiem, to różnie wymawiają. O M G. I to nie byłem ja oczywiście, bo ja byłem tym kolesiem, który odbierał tą piłkę. Kto to był? To był Oscar. Ja byłem Oscarem, odbierałem tą piłkę, a oczywiście komputer postanowił, że sfauluje typa. Super, dziękuję, dobranoc.
By Frank Lampard.
Ale dobra, nie przejmujemy się na razie.
Plenty of confidence there from Frank Lampard.
Znaczy w ogóle się nie przejmujemy, bo i tak chcieliśmy mieć rzuty karne. Dobra, Oscar teraz próbuje wziąć sprawę w swoje ręce.
Marking player, no trouble.
No, prawie mu wyszło. Ale podanie w ogóle jak to przeszło, jaka bzdura, no nie wierzę.
I think when I last saw him lose out in a tackle, it's a while.
Się sam zdziwiłem, że to przeszło, kurczę, i się już odwracałem w drugą stronę, bo chciałem do tej piłki biec.
Daniel Sturridge. Now Leighton Baines.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Podwójne krycie. Tak jest. Co to za podanie?
Welbeck. Here's a chance.
O nie!
Dangerous cross.
Uh!
Defenders there, though.
No, bierz to. Zobaczcie, już koleś to chciał uciekać.
Teammates looking to make themselves available.
Do Freda.
Fred.
Ale piła!
Brazil looking dangerous.
Ah.
Smart piece of defending. Could have been dangerous, that. Rooney never leaves a thing out on the field. His work rate is fantastic.
Yeah, brilliant player. And that's why his teammates respect him so much, 'cause he just keeps on motoring.
Dobra.
Just got a hunch there might still be a final twist here.
Kolejna akcja. Fred tam na górę.
He's crying out for someone to win it.
A, niestety ten sprint niepotrzebnie.
Alert play there, had to make the interception.
Hop.
Now Danny Welbeck.
Bo jest osiemdziesiąta minuta. Jest na razie dobrze, tylko żebyśmy nie, nie stracili bramki, cholera.
Determined not to let it pass, wasn't he?
Bo to może się...
Well into the last ten minutes now. There may be some added time.
O jeny. O nie. Ślizg. Ależ czyściutko.
Oscar. Either side could still win it. Neither side wants to lose it.
I jeszcze jedna akcja. Paulinho z daleka.
Oh, and it's for a chance.
O matko święta.
It's a, a critical miss. It would have given them the lead if it had gone in.
He's just rushed that.
Zmiana kolejna.
He's just grabbed at that a little bit, Clive, and that's the reason why he's missed a great opportunity.
Uuu. Rooney. Rooney schodzi.
We have a, a substitution here. The manager trying something new in the hope of forcing the issue now. Here's Johnson.
Cholera, co ja zrobiłem? Wyjazd! Co to był za wyjazd?
Paulinho.
Full mocy chciałem zrobić.
The uh, players are about to learn the uh, time that the referee wants added on.
Znaczy zrobiłem, przytrzymałem do samego końca. No.
This is Gary Cahill.
Ale ślizg. Ale walczą. Wyjazd. Tak jest. Minuta doliczona.
Intercepted well, read his opponent's mind there.
Kończ. Dobrze. Dobra, teraz pokażę wam te karne.
Call a halt.
I tylko właśnie po to, żeby zaprezentować ten, ten Dudek Dance na bramce, bramkarzem.
eighty minutes cannot separate these sides. So evenly matched.
Dobra, od razu tu mamy karny, nie mam żadnej dogrywki, nie możemy nic wybrać.
This is the first penalty taker, and the pressure on him is just enormous.
Najpierw, dobra, najpierw mamy strzał.
You can see it on his face.
Neymar, tak jest.
Yes, calmly taken.
I po kolei, są chyba cztery ruchy.
Keeper had no chance.
Najpierw zrobimy pierwszy, to jest A.
Here's who has taken penalties before.
O, to jest właśnie ten Dudek Dance, takie coś robi. Ach, niestety strzelił.
Nicely done. Made his mind to go for the middle of the goal.
Wystarczy, że wciśniemy po prostu raz przycisk i automatycznie już taka animacja się włącza.
Came off this time. Well taken.
Dobra.
They don't stop those.
Teraz wciśniemy B.
Oh, penalty.
Oczywiście cały czas mówię na padzie od Xboxa. O, zobacz, tam, tam, tam strzelaj. Tam, tam, tam.
Calmly done.
Kurczę, i strzelił tam. <laughs> Po co mu mówiłem, gdzie ma strzelać. Dobra. Oddajemy strzał oczywiście.
Oh, he scored. Keepers don't save those.
Uuu, od poprzeczki.
Not when they hit the woodwork and go in.
Teraz Y. O, widzę, że kolejny Dudek Dance. Tutaj, tutaj, tutaj jestem.
Oh, yes!
Kurde, wszystkie tam szły. Teraz tu strzelił, dobra.
He scored!
Tak jest. I ostatni X został. O, to jest to. <laughs> No, płachta na byka. Aj, w środek.
About the perfect
Patrzyłem tam, gdzie mi pokazuje, cholera. No dobra, już więcej chyba nie ma. Z tego co wiem.
Oh, keepers don't save those.
Chociaż spróbuję jeszcze jakiś inny przycisk wcisnąć.
Clinically taken. Well, this is it.
O.
No more room for error. He's got to score to keep their hopes alive.
Nie, już więcej nie ma.
Wow.
I...
Oh, what about that?
Strzelił, kurde.
Cheeky way to take a penalty.
Teraz mamy oczywiście Sudden Death.
When it works like that, it looks good.
Sudden Death, o, może tak.
He's tucked it away.
Ja strzeliłem, teraz jeśli on nie strzeli, to wygrywam.
Score. Well, who would want to take this one? Miss and they're beaten. It's all on this.
He scored!
O,
Emphatically struck penalty.
co za emocje.
Looks like he's got the weight of the world on his shoulders, doesn't he? Tense moment. Scored! Dispatched the spot kick confidently. Well, what a responsibility, what a chance. If the keeper saves this, he wins the game for them. Saved it! That's the end of it.
Win!
He's been denied.
Easy win.
The keeper's name is going to be all over tomorrow's headline.
Dobra, no i dobra, wygrana. To tyle. Słuchajcie.
Dramatic finale.
Myślę, że ten odcinek Wam się podobał.
All the thrills and spills of the penalty shootout. Always a hard-luck story, though.
E, oczywiście czekam na Wasze opinie na temat tej gry, na temat y, polityki E A.
Thank you for staying with us. See you next time.
<laughs> Znowu a propos polityki. Do polityki się nie mieszam nigdy, w ogóle się nie, nie interesuję polityką, ale e, wiadomo, trzeba to jakoś nazwać, tak? To, że oni wypuszczają taką grę za taką cenę. E, ale wiadomo, wszyscy znają E A, jakie to jest, że wszystkich dymają wiadomo gdzie. E, także ja się z Wami żegnam, dzięki serdecznie za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hej!